Побажати вам вічного Духа Святого, усіх потрібних благодати, і хай ваша мамуся буде здорова і тішить вас і нас, і наша небесна Мамуся, Марія, хай заступається за вас і допомагає вам. Усіх вам благодати. І ви нам дуже гарно розповідали про віру, надію сьогодні, про любов, про головну чесноту, яка потрібна нам і тут, і там на небі. Любити Бога, любити ближнього. От і тому нехай Господь любить вас і дає вам всі-всі потрібні благодаті від щирого серця і нас усіх приймівці. Maria, Maria Panie jak ja, no puszki. Ojcze do Bóg Święty zapłacił. Mama w ciele, Wszelkie szanowni. W wielka Wam podzięka i skończą Wam się podatki. Może tak inny własne od Ja bym że ta nauka moja, jaka był, zaraz będzie duży kolotęńka. Bóg 10-12 chłopców nie budzą zepia ja mam dziękuję za e, szczęście. Bo w zawsze asystuje się z takim dużym, dobrym wspomnieniem, bo ja was jeszcze wyprowadzałem służbę, jeszcze w pierwszym miejscu, tam, to było w centrum gdzieś tam, da? tak? tam, a potem tutaj jak pobudowałem, zapamiętałem się, to jednak się że o tempo, nie? Także zawsze, także to, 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 to jest bardzo przyjemne. Można wam z ostatniej, żeby wy w duże, szybko mu, w tym tempie z Bożą pomocą przeszli, nie wzrosły tylko i materialnie, ale też i duchowo, żeby ten kamień, w buduje się, był zawsze zapełniony. I na to przyjmijcie Boże Pałosowienia. Po razu Pałosowienia Radio Maryja, tak? Pan jest z wami. Wszechogutny i miłosny Bóg daje wam łagodę, za wiekiem, jaki z wiarą wspominajcie pierwszy przyjście Jego Syna i oczekujecie Jego przyjście w sławie. Niechaj Gospódz oswietyć was wikłą Spasytyla, że nadchodzi i was swoim błagosławieniem. Niechaj w tym życiu Bóg daj wam wścieki z uwili, radzić z nadziei i rewni z wersji wczynki w lubowi. Amin. Amen. Wy radzicie w przeszłością u w ludzkom udzieli. Niechaj Bóg dać wam radzić z uczestnieniu w wiecznym życiu, który powtórno przyjdzie w usławie. Błagosławienia w Boga. Od i syna i światowego ducha, niechaj idę na was i załóżycie na zawsze Amen. Amen. i dziś myrom chrystowym.